Kurhan, Dorota Brylska. Kiedyś dostanę bilet do nieskończoności. Ruszę w podróż błękitną przestrzenią. Poczuję rękę Boga. Przy płaszczu odepnie guziki. Uczynki rozłożę na części pierwsze. Zabiorę w kufer to, co było niemądre. O resztę nie będę jak żebrak prosić. Zamilkną myśli pod drewnianym wiekiem, w które obleśny grabarz niechybnie uderzy. Grawerem napiszę epitafium na zimnym kamieniu. Tablicę otuli kurhan ciężkiej ziemi. Nie będzie preludium, lecz zagrają sercem dzwony. Czarny ptak wysoko wzleci, zatoczy koła nad głowami i odleci. A ja, niby nie ja, niby oddech, a bez tchnienia. Spojrzę jeszcze raz niebytem. Darem była chwila, co nazwali ją życiem.